Jeżeli obsługujecie zarząd bądź radę nadzorczą w spółce z o o, względnie sami chcielibyście zostać członkiem Rady Nadzorczej bądź zarządu, względnie pozywacie członków tych organów i chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób na organizację, funkcjonowanie i odpowiedzialność Rady Nadzorczej i zarządu wpłynęła nowelizacja K S H z trzynastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, zapraszam na moje szkolenie. W ramach szkolenia dowiecie się szczegółowo, na czym polegają nowe obowiązki lojalności, poufności, a także diligentii. Co oznacza to w praktyce, na przykład w odniesieniu do odpowiedzialności w trybie artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, ewentualnie czy, a jeżeli tak, to jak wpływa to na problematykę prowadzenia spraw i reprezentacji przez zarząd. Dowiecie się także, na czym polega nowy tryb odpowiedzialności członków zarządu i rady nadzorczej w trybie tak zwanego business judgement rule. Dowiecie się także szczegółowych kwestii odnośnie organizacji i funkcjonowania Komitetu Rady Nadzorczej, czy też pełnienia funkcji doradcy Rady Nadzorczej. Do zobaczenia szesnastego października.